Zajmiemy się teraz drugą częścią pracy nad grafiką Układu Słonecznego. Po ostatnim filmiku mamy przygotowaną warstwę z tłem i mamy, przy, mamy przygotowaną warstwę z planetą Ziemia. Dzisiaj wczytamy sobie resztę planet. Planety mamy już pobrane, więc z menu plik wybieramy opcję otwórz jako warstwy i wczytamy kilka planet. Część z nich będzie bardzo prosta, na przykład Merkury. Otworzymy sobie tą warstewkę i część z nich będzie, tak jak mówię, bardzo prosta. Lewy kontrol i rolka myszki, trochę powiększamy Merkurego, wybieramy narzędzie zaznaczenia eliptycznego, a następnie próbujemy wielkość narzędzia dopasować do planety. To jest banalna sprawa i większość z tych naszych planet, które będziemy wczytywali, będzie do, do wczytania właśnie w taki sposób. Narzędzie elip- zaznaczenia eliptycznego, obwodzimy planetkę i teraz kontrol C kopiujemy, kontrol V wklejamy i proszę nie zapomnieć o tym malutkim okienku tutaj w rogu. Bardzo ważna i często pomijana opcja, ponieważ to oderwane zaznaczenie dopiero stanie się warstwą, kiedy użyjemy tej opcji. Także klikamy ją. Nowa wklejona warstwa się pojawiła. Starego Merkurego z tym czarnym tłem chowamy. Jest nowy Merkury, musimy go w taki sposób nazwać, ale najpierw pozbądźmy się starej warstwy. Usuń warstwę. Merkury. Wprowadzamy nazwę i większość planet będziemy wycinali właśnie w taki sposób. Lewy kontrol, rolka myszki, Merkury niech idzie trochę na bok, wielkość będę zmieniał później. Załatwione. Teraz jedna z trudniejszych planetek, czyli Saturn. Saturn jest nieco niewdzięcznym obiektem do wycięcia, ponieważ posiada pierścienie. A pomniejszamy trochę widok, muszę sobie tego Saturna tutaj namierzyć. Teraz tak, narzędzie zaznaczania prostokątnego nam się tu nie przyda. Narzędzie zaznaczenia eliptycznego, owszem, mógłbym pracować tutaj w taki sposób, że zaznaczyłbym jakiś fragment planety, zbliżając się tu do krawędzi. I teraz można by tu manewrować w taki sposób, że przytrzymując lewy klawisz Shift, doznaczać, doznaczać w taki sposób coraz to kolejne fragmenty planety. Jest to możliwe i to by się okazało skuteczne, natomiast bardzo pracochłonne, mało efektywne.
Mógłbym tak kontynuować. W tej chwili kliknę gdzieś tu obok, aby odrzucić to zaznaczenie. Innym, dla kogoś, kto jest bardzo wprawny w poruszaniu myszką po ekranie, kursorem lub ma tablet graficzny, być może sprawdzi się narzędzie zaznaczania odręcznego. No nie, mnie to nie zda egzaminu z całą pewnością, więc Escape wycofuje się z tego. Narzędzie inteligentnych nożyczek mogłoby zdać egzamin, ponieważ tutaj lewy kontrol, rolka myszki, powiększyłem ekran i mogę zacząć od krawędzi klikać inteligentnymi nożyczkami i one do pewnego stopnia się sprawdzą. Gdybym ja tak y, przeklikał sobie całą, y, całą krawędź planety, to prawdopodobnie okazałoby się, że to narzędzie daje sobie z tym radę. Nie będę tego kontynuował, pokażę tylko, że aby zakończyć działanie tego narzędzia, musimy kliknąć w punkt, od którego rozpoczynaliśmy i wówczas kliknięcie klawisza Enter utworzy nam zaznaczenie. Jeżeli starczy Wam cierpliwości, możecie tak obklikać planetę. To narzędzie często potrafi pomóc, ale ja spróbuję tutaj użyć narzędzia różdżka. Jako że tło tej warstwy jest zupełnie czarne, możemy spróbować tutaj troszeczkę oszukać Saturna. Przy narzędziu różdżka, tak jak przy innych narzędziach do zaznaczania, jest coś takiego jak progowanie. Progowanie jest to czułość narzędzia. Jeżeli ja kliknę na przykład progowanie na pięćdziesiąt dziewięć ustawione mniej więcej, kliknę gdzieś tu na planetce, to widzimy, że jakiś fragment tej planetki się zaznaczył. Ja teraz zmienię progowanie na nieco wyższe, aż o trzydzieści punktów to dużo. Kliknę mniej więcej w tym samym miejscu i jak widzimy, narzędzie stało się dużo bardziej, <laughs> no, że tak powiem, tolerancyjne i zaznaczyło większy obszar. Spróbujmy teraz użyć narzędzia różdżka, tak manewrując progowaniem, tak manewrując progowaniem, aby narzędzie spróbowało zaznaczyć nam ładnie wnętrze planety. Być może całe, być może nie, ale nam chodzi tak naprawdę o krawędź i o pokonanie tych pustych miejsc, w tej chwili pustych przy zaznaczeniu z ciemniejszymi warstwami pomiędzy pierścieniami. Zwiększamy nieco progowanie. Ważne, żebyście klikali mniej więcej w tym samym miejscu, aż do momentu, dopóki nie będziemy w miarę, w miarę zadowoleni z efektu. A ja już jestem. Krawędź jest dobrze zaznaczona. Ten pierwszy, ta pierwsza przerwa między pierścieniami w ogromnej większości też się zaznaczyła. Więc teraz już bardzo łatwo będzie mi użyć innego narzędzia, przytrzymując lewy klawisz Shift. Ikonka plusa świadczy, że będę doznaczał i te brakujące miejsca w tym tutaj mniej więcej obejmę zaznaczeniem eliptycznym i zrobię tak z każdym kolejnym brakującym miejscem zaznaczenia. Cały czas trzymam lewy klawisz Shift, aby doznaczyć miejsca, które przed chwilą, których narzędzia różdżka nie, narzędzie różdżka nie objęło. Kiedy zakończyliśmy pracę z narzędziami do zaznaczania i Saturn jest mniej więcej zaznaczony, u mnie chyba tak jest, tworzymy nową warstwę. Kopiuj, wklej, zaznaczamy ten guziczek, klikamy go, chowamy Saturn. O, proszę bardzo, stara warstwa jest nam niepotrzebna, usuwamy ją. Zmieniamy warstwę z Saturnem na Saturn i najtrudniejsza planeta jest za nami. Teraz zajmujemy się, możemy zająć się kolejnymi planetkami. One są okrągłe, nie sprawią nam zbyt wiele problemów. Ich rozmieszczenie w tej chwili nie jest super istotne. Kiedy już zakończymy pracę, możemy je porozmieszczać zgodnie ze swoimi upodobaniami, tak aby planety Układu Słonecznego wszystkie zmieściły się na naszym tle. Powodzenia, trzymam kciuki.